Halo? Halo? Jest ktoś w domu? Halo?
Nie martw się, synek, zdążymy.
Jak zdążymy? Z czym zdążymy? Jutro jest tłusty czwartek, tato, rozumiesz? Jutro!
Nie krzycz, synek.
Pamiętasz, co mi obiecałeś w zeszłym roku?
A, że nigdy już nie kupię wnusiowi Playboya na urodziny.
<laughs> Nie, że w tym roku pobijemy rekord upieczonych pączków, tak? Sześć tysięcy.
Tak?
Obiecaliśmy to sobie ty i ja, ojciec i syn. W cukierni u Stanisława pobito rekord upieczonych pączków. Tak miał wyglądać tytuł w głosie Choszczówki. A jak będzie wyglądał? W cukierni u Stanisława molestuje się pracownicy.
Gdzie molestuje? Jakie molestuje?
To dlaczego Justyna i Dorota się nagle zwolniły z pracy? Możesz mi łaskawie powiedzieć?
No bo głupie są, to moja wina.
Bo klepałeś się po tyłku.
To, to, to molestowanie jest?
No właśnie to, to, to molestowanie jest.
Daj mi spokój. Wielkie mecyje. Dwa razy może klepnąłem jedną i drugą.
O dwa razy za dużo.
No gdybym jeszcze na gołe klepnął, to rozumiem. Ale, ale w spodniach były, normalnie ubrane.
Tato, nie załamuj mnie, proszę cię. Mieliśmy pracować na pełnych obrotach, a my co robimy?
No to, to, to już klepnąć się nie można we własnej cukierni?
No wyobraź sobie, nie można.
Za moich czasów to dwa tygodnie by tych spodni nie prały. Bajaderki tylko czekały, kiedy człowiek do nich podejdzie.
Możesz już przestać z tymi bajaderkami?
No jak mam mówić? W końcu cukiernikiem jestem, nie? Zobaczysz, synek, jeszcze wrócą. Wrócą i będą się prosić.
Ty się módl, tato, żeby one cię nie poprosiły do sądu.
Nie, no jeszcze gdybym za poczucie je złapał.
No weź, tato, no naprawdę.
Sam sobie jesteś winien.
Ja winien?
No tak, dziewczyny się zwolniły, bo były wkurzone na ciebie.
A co ja im zrobiłem?
Czego nie zrobiłeś? Siedzisz i patrzysz, jak ciele namalowane wrota. No to musiałem bronić honoru domu.
Jestem żonaty, tato.
Jedyny na świecie. Ja w twoim wieku, synek, to w każdy weekend brałem namiocik nad Zegrze, a tam już świeżutka bajaderka, wuzetka, szarlotka, rureczka.
No, a myśmy się wtedy z mamą zajadali, ze schłą drożdżówką i sucharkami.
To były czasy.
Powiedz mi, jaki ty przykład dajesz swojemu wnuczkowi, co?
No wiesz, ja nie mam na to wpływu. No po prostu Marcelek wdał się we mnie.
Na pewno.
No czuję to. Geny objawiają się w co drugim pokoleniu.
A w twoim przypadku też w co drugim mieście.
No, no wiesz, synek, ja też kiedyś chodziłem na pielgrzymki.
No, pamiętam, wracałeś czasem do domu na kolanach.
No, a, a w Częstochowie to ze trzy razy byłem. A, a jednego roku, słuchaj, była tam jedna taka bajaderka, bracie.
Muszę ci powiedzieć, jesteś świetnym cukiernikiem, ale kompletnie nieodpowiedzialnym człowiekiem, tato.
Nieodpowiedzialnym?
No niestety.
Ja bardzo się wtedy modliłem, żeby nie wróciła do domu z dzieciątkiem.
Gdyby nie ja, ten interes by już dawno padł.
Kto ci kazał brać się za cukiernię? Inżynierem miałeś być, o ile mnie pamięć nie myli.
Bo mi było szkoda matki, nie mogła patrzeć, jak to wszystko się wali.
Ty sobie matką gęby nie wycieraj. Panie świeć nad jej duszą.
Na nią też mówiłeś bajaderka?
W życiu nie nazwałem twojej matki bajaderką. Ani bajaderką, ani wuzetką, ani szarlotką. Twoja matka była dla mnie wisienką na torcie, rozumiesz?
Cześć.
Justyna i Dorota właśnie się zwolniły z pracy.
A co ty mówisz?
Ojciec je molestował.
Co?
No klepnąłem je ze dwa razy po tyłku, no.
Tato!
No co tak patrzysz? A, a ciebie w szpitalu nikt nigdy nie klepnął?
Nigdy, wyobraź sobie.
No to medycyna polska schodzi już na psy.
Dzięki, tato. Posłuchaj, a może y, mógłbyś zadzwonić do tych dziewczyn, porozmawiać z nimi, przeprosić je.
Już z nimi rozmawiałem.
I co?
No teoretycznie zgodziły się wrócić do pracy.
No, to w czym jest problem?
Pod warunkiem, że je yy, normalnie zatrudnię.
Co to znaczy normalnie? To jak ty je zatrudniałeś do tej pory?
No wiadomo jak, na czarno.
Nie załamuj mnie, Janusz.
Ale wszyscy tak robią, inaczej by zbankrutowali.
To ty swojego syna uczysz uczciwości, każesz mu być ministrantem, wysyłasz go na rekolekcje.
A co mają rekolekcje do składki zusowskiej? No proszę cię.
No nie wierzę.
A za niepłacenie podatków każdy ksiądz udzieli mi dyspensy.
Normalnie nie wierzę.
Wiesz, synek, zatrudnij Chińczyków, podobno są tańsi.
Dopóki jestem Polakiem i mieszkam tutaj w Polsce, w mojej firmie będę zatrudniał wyłącznie Polaków.
Tak jest.
Amen. Jestem z ciebie dumna, mój ty patrioto.
To co, ale znaczy, że nam pomożesz.
Jak?
No jak? W cukierni nie ma innej rady.
O nie, nie, przepraszam cię bardzo, ale nie ma takiej możliwości.
Marzena, Marzena, ja cię błagam, to jest podbramkowa sytuacja.
Ja dzisiaj w przychodni przyjęłam czterdzieścioro dzieci. Czterdzieścioro, rozumiesz? Ledwo patrzę na oczy. Jedyne, o czym marzę, to ciepła kąpiel i łóżko.
O!
Ciepła kąpiel i łóżko. To jest podbramkowa sytuacja.
Pięknie, cudownie, fantastycznie. Bardzo się cieszę, że mogę liczyć na pomoc rodziny.
Padam z nóg, Janusz.
Moja żona pada z nóg. Mój ojciec klepie po tyłku pracownicę. Mój syn wyjechał sobie na rekolekcję.
Sobie? Sam go tam wysłałeś.
Bo musiałem go ratować przed dziadkiem.
Ale nie masz się, synek. No, bierzemy się do roboty.
Jak bierzemy się, tato? Nie damy rady. Wiesz dobrze, że nie damy rady. Ktoś nam musi pomóc. No ktoś musi stanąć na nadziewarce.
Na nadziewarce. Coś ci powiem, kochanie. Jakbyśmy mieli więcej dzieci, tak jak cię zawsze o to prosiłam, to by ci pomagały w cukierni.
Chyba, Marzenko, nie będziemy rozmawiać o potomstwie przy nadziewarce.
Jak chce się mieć rodzinny interes, to trzeba mieć dużą rodzinę, proste.
Znowu zaczynasz?
Ty, Polak, katolik, patriota. Ty powinieneś mieć piątkę, szóstkę dzieci. My w ogóle nie powinniśmy wychodzić z sypialni.
Marzenko, gdybym ja był na miejscu mojego syna.
Tato, nie uderzaj poniżej pasa, bardzo cię proszę.
No trójkę przynajmniej. Tyle razy cię o to prosiłam.
Marzena,
Wiesz, jakby to było cudownie.
daj spokój tam.
Jakby one tak sobie tutaj biegały.
No i brudziły, tak.
Ale nie, ty nie lubisz dzieci.
Nieprawda.
Nie lubisz, drażnią cię.
Ja kocham dzieci, ja, ja przepadam za dziećmi.
To dlaczego mamy tylko jedno?
Bo... bo... Nie po to ma się dzieci, żeby je potem zaganiać do roboty w cukierni. <laughs> I kto to mówi? Pediatra. Ja nie wiedziałem, że ty jesteś zwolenniczką zatrudniania do pracy nieletnich. To są chińskie standardy, moja droga. Wiesz, to trzeba było wziąć te czterdzieścioro dzieci, co je przyjęłaś dzisiaj, dać im fartuszki, zatrudnić i byłaby sprawa załatwiona.
Miłej pracy.
Miłej kąpieli.
A słuchaj, jak chcesz jej umyć plecy, to ja poczekam.
Halo? Czy ktoś tu obsługuje w ogóle? Halo?
Poczekaj, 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 ja to załatwię.
Ja widzę, że ty o klientów dbasz jeszcze gorzej niż o moją córkę.
Też się cieszę, że mamę widzę.
Nie stać cię nawet na ekspedientkę?
Oszczędzam na dom spokojnej starości dla mamy.
Jak słodko.
Naprawdę mama chce coś tutaj u nas kupić?
Nie, dziękuję, nie chcę się otruć.
No to bardzo słusznie rozumiem. Pewnie, proszę, mama wchodzi. Jasna sprawa. Proszę, mama się rozgaszcza. Marzena wróciła właśnie z pracy, zmęczona.
Sama wróciła?
Sama, a z kim miała wrócić?
Z kimkolwiek. To wiesz co? Nie wołaj jej. Niech sobie odpocznie. W końcu pracuje na was wszystkich całymi dniami.
Może ciasteczko, mamo? Na pożegnanie. Będzie za darmo całkowicie.
Do widzenia.
Jezu. Ona... Ona nie przyjechała tutaj bez powodu.
Do roboty.
Halo? A cześć, Marcel. Miło cię słyszeć. Nie poznajesz? No to podpowiem ci. Wujek. Jaki wujek Heniek? Wujek Heniek nie żyje od trzech lat. Nie dzwoni i nie odbiera. Wujek Jurek. Jurek, no. Jaki łysy? Dlaczego łysy? Już mam włosy. Marcel, pamiętaj, w życiu nie liczy się ilość. Znaczy, są wyjątki. To tego, ile byśmy się nie widzieli? Pięć lat bez przesady. A pięć lat temu byłem na twoich urodzinach. A, bo nie dałem ci żadnego prezentu. Jako jedyny. Przynajmniej dzięki temu mnie zapamiętałeś. No. Na jakich rekolekcjach? Marcel, pamiętaj, w każdym miejscu można się dobrze bawić, tak? Co miałeś? Objawienie? I co ci się objawiło? Matka Boska z pączkiem. Fantastycznie. Nie martw się. Jak ktoś się wychowuje w cukierni, takie są skutki. Yy, Marcel, a kiedy ty wracasz? A to fantastycznie. O to super. Tak, no to bardzo się cieszę. Przekażę, że dzwoniłeś, no. Pamiętaj, wiara, nadzieję, miłość.
Janusz, to ty?
Nie, to ja.
A co ty tu robisz?
Bonjour.
Wszelki duch! Braciszko!
<laughs> Surprise!
Stęskniłam się za tobą!
Ja też, ja też bardzo.
Akurat. A y, ty sam? Gdzie Klara?
Jaka Klara?
Twoja narzeczona. O, przepraszam, przepraszam. Konkubentka.
W domu.
Nie chciała z tobą przyjść?
O, mamy gościa.
Cześć, Janusz. Kopelat.
Może się przywitasz?
No co ty tu robisz, zjazd rodzinny?
Brat przyjechał i od razu zjazd rodzinny.
Mamusia też była przed chwilą.
I co, nie zaprosiłeś jej?
Nie.
Jak to mówią, <laughs> mowa jest srebrem?
Jurek, przepraszam cię. Janusz jest dzisiaj niedysponowany. Jutro tłusty czwartek.
A nie, czekaj. Gość w dom, Bóg w dom. Jurek! Jak ja się cieszę, że ja cię widzę! Jurek! Jurek!
Tak, to ja.
Tak się cieszę!
Ja też. To nie spodziewałem się takiego przyjęcia, szczerze mówiąc.
Powiedz mi, dlaczego my tak się w ogóle rzadko widujemy, co?
Nie wiem. Bo mnie nie lubisz?
Ja cię nie lubię, <laughs> Jurek! Ja cię kocham, ja cię uwielbiam. Ty mi z nieba spadłeś, chodź! Siadaj! Zrób mu coś do jedzenia, do picia, niech chłopak nabierze sił. Mamy jakiś fartuch dla niego?
Znajdzie się.
Janusz!
Słuchaj, stałeś kiedyś na nadziewarce?
To znaczy, wiesz, no, nie wiem, co masz na myśli.
Dwie dziewczyny zwolniły mi się z pracy.
Bo je molestowałem.
Fajnie.
No i wiesz, jutro jest tłusty czwartek.
Nawet o tym nie myśl.
Yy, Marzena pada z nóg, ja jej nie chcę przemęczać, bo wiesz, ona przyjęła dzisiaj w przychodni ponad setkę dzieci.
Nie słuchaj go, po prostu go nie słuchaj.
Marcel wyjechał na rekolekcję. Ja nie chciałem, żeby jechał, ale się uparł, pojechał, a te sześć tysięcy pączków, wiesz, no ktoś musi, kurczę, usmażyć.
Aha. Aha. I trzeba wam pomóc.
No, właściwie, jakbym mógł cię prosić, to... Oho.
Nie ma problemu. <laughs>
Kocham cię, szwagier.
Miałem spaniela też tak ślinił jak ty.
Stop! Nie zgadzam się!
Ale o co ci chodzi?
No co ty robisz?
Co?
Przyjechał do nas, nie widziałam go tak długo. Ja chcę sobie z nim po prostu porozmawiać.
Ale nie ma sprawy, siostra. Od czego jest rodzina? Z przyjemnością pomogę.
No.
Ja osobiście uwielbiam pracować.
Naprawdę? Od kiedy?
Praca jest dla mnie jak kochanka. Nie mogę z nią być każdego dnia, ale każdego dnia za nią tęsknię. To co mam robić?
Będziesz stał na nadziewarce.
Na nadziewarce, super.
Ale najpierw pójdziesz do magazynu. Wiesz, gdzie to jest?
O, w przybudówce. Tam, gdzie ja mieszkam, pokażę ci. A przy okazji poczęstuję cię cytrynówką.
Cytrynówka, jasne.
Ale to po pracy zdążymy. Na razie pójdziesz do magazynu, weźmiesz stamtąd takie duże, białe, plastikowe wiadro. Ono stoi y, na drugiej półce od dołu. To jest konfitura z dzikiej róży.
Z dzikiej róży, super.
No to <laughs> chodźmy!
Skończyliście już? Braciszku, ty masz pęcherze na rękach.
Masz może lód?
Oczywiście, już ci niosę.
Zrób mi whisky z lodem. <laughs> Zrobiliśmy to, siostra! Sześć tysięcy pączków! We did it!
Naprawdę? Jaki ty jesteś kochany, bardzo ci dziękuję.
We the people, we did it!
Jak my ci się odwdzięczymy? Zjemy śniadanie i zamówię ci taksówkę.
Nie trzeba.
Ja zapłacę, oczywiście.
Taksówki nie trzeba. Ale rzeczywiście możecie mi się odwdzięczyć.
Tak?
Mogę u was zostać?
A, tak! Sama powinnam ci to zaproponować. Zaraz ci pościelę. Odeśpisz i rano pojedziesz.
Na kilka dni. Rozstaliśmy się z Klarą.
Co?
Niestety.
Ale żartujesz sobie ze mnie kiedy?
Dzisiaj, znaczy wczoraj.
A, ale przecież wy byliście ze sobą tyle czasu, czternaście lat.
Nieprawda, sto czternaście.
Jurek, masz kogoś?
Nie, no co ty. Znaczy, generalnie nie. To w ogóle nie o to chodzi, Marzena. Ja po prostu się dusiłem w tym związku. Ja mam tego dosyć. Ja potrzebuję powietrza, przestrzeni.
To może to taki chwilowy kryzys.
Chwilowy kryzys. Jak ci kiedyś tramwaj utnie głowę, to się podniosę i spytam, Marzena, może to chwilowy kryzys?
A Klara co na to?
Nic. Znaczy, jeszcze jej nie mówiłem. Nie no, ale jej powiem. Oczywiście, że jej powiem, no ale co jej będę mówił, jak jeszcze z wami nie rozmawiałem? Narobię zamieszania, potem się okaże, że nie mam się gdzie zatrzymać.
No dobrze, dobrze. Oczywiście możesz u nas zostać. Yy, możesz spać w pokoju Marcela, on wraca dopiero za tydzień.
Wiem.
Wiesz?
Dzwonił dzisiaj do mnie.
Marcel do ciebie dzwonił?
Dzwonimy do siebie. To nie widziałaś? Mam z twoim synem znakomity kontakt.
Marcel mi nic o tym nie mówił.
Tak, no jakiś czas temu pomyślałem sobie, że przydałby się mu jakiś autorytet. Ktoś taki jak ja.
Ty masz kontakt z Marcelem?
Mówimy sobie o wszystkim. O, na przykład dzisiaj zapytałem go, czy w razie czego mógłbym spędzić parę nocy w jego pokoju. Powiedział, wujku, nie ma problemu.
No cudownie. <laughs> Tylko muszę o tym powiedzieć jakoś Januszowi.
Będzie afera.
Dlaczego?
Że twój Ratzinger się wkurzy. Zacznie mi prawić kazania.
<laughs> Nie pamiętasz, jak mnie ostatnio truł, żebym się w końcu ożenił z Klarą? Że to wstyd, że mam lewackie przekonania, że geje, że lesbijki.
I co mają do tego geje i lesbijki?
Też nie mają ślubu, tak jak ja. Jak się dowie, że rozstałem się z Klarą, to naśle na mnie świętą inkwizycję, Ku Klux Klan i ojca dyrektora.
Nieprawda. On jest pod tym względem normalny.
Święty Filipie Apostole, patronie cukierników, dziękuję ci za twoje wstawiennictwo. Szwagier! Yes, we did it!
Yes, we did it!
Dzięki Filipowi Apostołowi i dzięki tobie sześć tysięcy pączków. Nie wiem, szwagier, co ja bym bez ciebie zrobił.
Bez przesady. Ja tylko stałem na nadziewarce.
Słuchaj, Janusz, jest taka sprawa. Czy Jurek mógłby zostać u nas na kilka dni?
Oczywiście, nie ma problemu. Posłuchaj, wiesz co, ja myślałem, że ty masz dwie lewe ręce do roboty, wiesz? <laughs> Bardzo źle w ogóle o tobie myślałem, przepraszam cię, niech ci Marzena powie, wiesz co? Ja mówiłem o tobie na przykład e, śmierdzący leń i obibok.
Nie ma sprawy.
E, rozpieszczony synalek mamusi, no tak mówiłem.
E, słuchajcie, pora spać, jest czwarta rano.
Nie, ale zaraz chwileczkę, jak to spać? Zaraz zaczynamy sprzedaż. Sześć tysięcy pączków. Kto z państwa miałby ochotę?
Częstujesz nas świeżymi pączkami?
No a jakie mają być?
O, ostatnio Marcelkowi spakował dwie zeschłe drożdżówki do szkoły sprzed tygodnia.
Bo się nie sprzedały.
W tym domu pół ciastka nie ma prawa się zmarnować.
Bardzo dobre były.
No i bardzo słusznie. No Janusz jest po prostu oszczędny. Dzięki temu odniósł sukces. Nie bójmy się tego słowa. Sukces. Ziarko do ziarka i zbierze się miarka. Pączek do pączka i będzie obrączka.
No właśnie, a propos obrączki, szwagier. Kiedy wy się z Klarą wreszcie pobierzecie, co? <laughs> To już jest wstyd trochę, naprawdę. Ja rozumiem, tam geje, lesbijki sobie żyją bez ślubu, ale normalni ludzie.
Janusz, daj mu spokój.
Może warto postawić kropkę nad i.
Ej, kto pierwszy spróbuje pączka?
No jak to kto? Może ten, dzięki któremu sześć tysięcy pączków przybrało realny kształt. Proszę.
Hmm?
Osobiście przez ciebie nadziewane, z dziką różą.
Dziękuję bardzo, jestem zaszczycony.
Jedz.
O.
<laughs> No i jak? Dobry, co? <laughs>
Siadła pszczółka na jabłoni i
Pszczółka na jabłoni i zapyliła kwiat. Czemu żeś ty, moja miła, zawiązała ten świat?
moja miła zawiązała ten świat.
Jest czwarta rano, sąsiedzi śpią.
No musimy to oblać, kochani. Kieliszeczki, cytrynówka. No widzę, że zaschło ci w gardle, Jureczku, od tego nadziewania.
To może teraz ja spróbuję?
Nie! Nie próbuj! Nie próbuj!
Pączek o tej porze!
Co to jest? Tego się nie da jeść!
Co to jest, przepraszam bardzo. Jezus Maria!
Co mu się stało?
No, tata sam spróbuje.
Nie no, faktycznie trochę ostre. Nie, ale da się zjeść. U Janusza nic się nie marnuje.
Jurek!
Ja tylko nadziewałem.
Z której półki brałeś te wiadra?
Z tej, co mówiłeś?
A co ja mówiłem?
Że z trzeciej. Z drugiej?
Miałeś wziąć konfiturę z dzikiej róży, a nie chiński pikantny koncentrat Chiang Mai.
A skąd ja mam wiedzieć, które wiadro jest, które są identyczne, tak samo jak te chińskie znaczki?
Zaraz, zaraz. A po co ci w cukierni chiński koncentrat Chiang Mai?
Do rożków za głowy. One są na ostro. Synek, na oko one wyglądają tak samo.
A skąd ty w ogóle masz te wiadra, co?
Z hurtowni, a skąd?
A z jakiej hurtowni?
Chińskie, jakie?
No, chińskie, ja, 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 jakie?
To swojemu synowi każesz kupować tylko polskie produkty. Ostatnio zrobiłeś mu aferę, jak kupił sycylijskie pomarańcze. A konfiturę z dzikiej róży kupujesz w chińskiej hurtowni?
A czekaj, a ty w ogóle em, coś masz przeciwko Chińczykom?
Nie.
No ja też nie. Ja to nawet przeciwko y, Murzynom nic nie mam.
We did it. No. Jedno jest pewne, takich pączków nie będzie w całej Warszawie.
Ciekawa jaka jeszcze niespodzianka mnie cholera dzisiaj spotka.
Halo, jest tu kto?
Patrzcie, o czwartej rano po pączki. To jest siła marki.
Żadna siła marki to Klara! Błagam, nie wydawajcie mnie.
To jest matka twojego dziecka, Jurek.
Ja to załatwię. Sio, sio. Klara! A co ty tu robisz?
Jezu, cześć. No szukam Jurka.
Jest czwarta rano.
Jest tu?
No, no co, co? Tu no, Jurek, no, przecież wiesz, jak on nie lubi się z Januszem, on tu nigdy nie przychodzi.
Tak, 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 tak. Jurek! Jureczku! Wyszedł wczoraj rano i jeszcze nie wrócił.
Ale wróci, spokojnie. Wiesz, że to jest nocny Marek. Yy, Jurek.
A może poszedł na spacer nad Wisłę? A może poszedł do, do muzeum, bo dzisiaj jest noc muzeum. Klara, ja jestem zmęczona, padam z nóg. Czwarta rano, lepiliśmy całą noc pączki.
Mm. Dobra. Mm.
Posłuchaj, a, a może Jurek już czeka na ciebie w domu? Zmarznięty, też głodny. Może odchodzi od zmysłów, co się z tobą dzieje.
Mogę? Dla Jurka.
To weź całe sześć tysięcy!
Any questions? Chyba nie.
Zaraz, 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 a... Y, co to jest?
Musiałem wziąć parę rzeczy. Przecież zostaję u was na jakiś czas.
Co?
Sam się na to zgodziłeś.
Ja się zgodziłem?